Cześć, dzień dobry. Witajcie w grudniowym projekcie Denko. Myślałam, że produktów za grudzień będzie zdecydowanie mniej, ale się tego trochę uzbierało. Oprócz tego, co mam w miseczce, jest jeszcze to tajemnicze pudełko i Wam oczywiście wyjaśnię, o co chodzi i od tego też zaczniemy. Więc żeby nie przedłużać, co się znajdowało w tym pudełeczku? 100 takich mini maseczek. Te maseczki kupiłam w sklepie na Facebooku, który odkryłam jakiś czas temu. Pani prowadzi taki sklepik, w którego asortymencie ma produkty sprowadzane z zagranicy. I właśnie ze względu na to, że od tej pani emanuje bardzo fajne ciepło, spokój, jest ta pani mega uprzejma, tłumaczy skład każdego kosmetyku, który sprzedaje i ma sporą wiedzę w tym temacie, też złożyłam zamówienie, takie zbiorcze, gdzie mam jeszcze spory zapas na przyszłość. I między innymi właśnie zamówiłam pudełko ze 100 takimi maseczkami. Ja Wam też wyjaśnię, co jest w składzie tych maseczek i osobiście Wam opowiem po przetestowaniu tego całego pudełeczka. Mam jeszcze jedno w swoich zapasach, jakie ja mam odczucia po stosowaniu tego produktu. Tu jest oczywiście wszystko w zagranicznych, chyba chińskich czy koreańskich, nie wiem, nie znam się niestety na tym znaczkach, więc nie będę Wam ukrywała, jak to faktycznie oryginalnie to pudełko wygląda. Plus jest takie, że to jest bardzo długa data ważności, bo aż do stycznia 2027 roku, więc dla takich chomików kosmetycznych jak ja to jest idealny produkt, ponieważ można go trzymać długo. Jeżeli chodzi o sam produkt, on nazywa się, tłumacząc na polski, jaskółcze gniazdo. W składzie jego są perły oraz peptydy. Za 100 saszetek, uwaga, zapłaciłam 19 zł. I teraz tak, co ma robić ta maseczka? Ma nawilżać, ma wypełniać zmarszczki i bruzdy, ma liftingować i ujędrniać. Tu jest też w składzie karbomer, czyli naprawia skórę oraz włókna kolagenowe, przyspiesza regenerację, perła napina skórę, rozświetla, ujednolica kolor skóry, łagodzi podrażnienia. I tutaj też ta pani dopisała, że Bird's Nest, czyli te jaskółcze gniazdo, skutecznie wygładza zmarszczki, poprawia nawilżenie skóry, a także chroni przed przeznaskórkową utratą wilgoci. Ekstrakt z ptasich gniazd to drogocenny składnik kosmetyków azjatyckich, który delikatnie napina i liftinguje owal twarzy. I teraz tak, to co zauważyłam, ja Wam przypomnę, że mam lat 36. Co miesiąc regularnie chodzę do kosmetyczki, od niedawna też moja kosmetyczka robi mi masaże Kobido na twarz i szyję. I oczywiście tą, wiecie, górną partię mojego ciała.
I te zabiegi oczywiście kosmetyczne w moim przypadku też powodują to, że wszelkie przebarwienia, jakimi powstają, bo niestety mam już problem z przebarwieniami, są niwelowane przez zabiegi kosmetyczne. A co do pielęgnacji, no to też już mam tak wypracowaną pielęgnację właśnie między innymi dzięki tej pani i różnym informacjom, które znalazłam w internecie, że jest ona w mojej ocenie w miarę zadbana, więc ja jestem osobiście ze swojej skóry, szczególnie na buzi, zadowolona. Mimo że są czasem różnego rodzaju ślady, ale to tylko dlatego, że ja niestety drapię różnego rodzaju wypryski, wiem, to jest moja wada, ale nie będę przed Wami tego ukrywała, że mam taką głupią cechę, że po prostu wszelkie jakieś tam pryszcze, które mi wyskakują, czy wypryski, nie umiem się opanować, tylko po prostu od razu się nimi zajmuję, mówiąc ładnie. Ale nawiązując do tych maseczek, bo odbiegłam od tematu, jakie ja mam wrażenia. Na pewno plus jest taki, bo ja ją nakładałam tylko i wyłącznie na noc, że bardzo fajnie nawilża skórę. Cała taka saszetka, można byłoby ją oczywiście rozłożyć na dwa razy, ale ja ją stosowałam na noc i całe opakowanie takie jedno wykorzystywałam, ponieważ smarowałam sobie całą buzię, szyję oraz dekolt. I ona faktycznie na tę partię ciała wystarczała. Skóra jest bardzo fajnie nawilżona, wstawałam rano z taką buzią fajną, nawilżoną. Widać było, że te składniki aktywne wpływają pozytywnie na moją skórę. Więc ja osobiście Was zachęcam. Napiszę Wam w opisie tego filmiku nazwę tego, nie wiem, nazwać sklepu, butiku na pewno nie, bo to nie jest sklep z ciuchami, tylko z kosmetykami. I jak będziecie mieli ochotę, to zajrzyjcie tam proszę na Facebooku do tej pani, bo faktycznie jest to bardzo fajna, sympatyczna osoba z bardzo dużą wiedzą na temat właśnie produktów, które sprzedaje. I to mnie właśnie zachęciło do zakupu. Mam kilka produktów ze sklepu tej pani w moich zapasach kosmetycznych, ale będę je stopniowo otwierała, jak tylko sobie to jakoś sensownie poukładam, żeby nic mi się nie przeterminowało. Więc to pudełko jest wykorzystane w całości. Trzymam też telefon <laughs> przy okazji, ja już go raczej potrzebować nie będę. Co ja tutaj jeszcze mam? Tu zmywacz do paznokci, akurat do lakieru hybrydowego. Ja, jak wiecie, bo już mnie oglądacie jakiś czas, ja paznokci nie maluję praktycznie rzadko kiedy, mimo że mam całą walizeczkę z hybrydami, z różnymi innymi dodatkami do paznokci. Może do tego wrócę, zobaczę, może nowy rok też wpłynie na to, że w tym zakresie również będę systematyczna, ale nie o tym. Ja zmywacza do paznokci używam też, uwaga, do czyszczenia białych podeszw w butach. Odkryłam kiedyś ten patent, jak już byłam zrezygnowana, jeżeli chodzi o moje stare trampki. A się okazało, że zmywacz do paznokci nałożony na wacik idealnie mi czyści białe moje podeszwy. Więc byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. A druga rzecz, którą wykorzystuję, jeżeli chodzi o zmywacz do paznokci, To jest zmywanie wszelkich naklejek, czy jak potrzebuję sobie zakryć dane teleadresowe, żeby wyrzucić jakieś opakowanie, żeby gdzieś się nie walały po koszu. To to jest drugie zastosowanie. A trzecie, jak ja używam szczególnie w moich budżetownikach flamastrów, no to po prostu zmywam z pomocą tego zmywacza do paznokci, więc zastosowań mam wiele w użytku domowym, dlatego też co jakiś czas kupuję sobie nowe opakowanie. To jest akurat ta seria z Biedronki, bebeauty, ale osobiście wolę te z Eveline i one mają oczywiście fajne i te z Biedronki z Eveline taki podajnik do nakładania produktu, więc to się świetnie sprawdza. Kolejna rzecz, bo wiecie, że ja kocham produkty z Ziai, szczególnie tą serię CB3. I to był akurat tonik przed i po makijażu. Ten jest akurat codziennym tonikiem, bo wiecie, że jeszcze jest ta seria niecodzienna. No i oczywiście w całości wykorzystałam, nie ma tu już ani milimetra, mililitra, <laughs> nie milimetra tego produktu. Co ja tutaj jeszcze mam? Kolejna rzecz z kalendarza adwentowego, który kupiłam jeszcze ponad rok temu. To był akurat nawilżający krem do twarzy. Jak widzicie, mam naklejone karteczki na bazie wodorostów. Sobie przypomnę zapach. To jest akurat zapach w miarę neutralny, więc on nie jest tak mocno perfumowany jak te niektóre ich produkty. Też bardzo fajnie nawilża, ale tak jak Wam mówiłam ostatnio, to są drogie w mojej ocenie kosmetyki. Ja sama raczej nie będę kupowała osobno produktów, chyba że ten olejek z drobinkami do ciała, bo on jest świetny. Tu było 15 ml, zużyłam, wypróbowałam i na tym kończę przygodę z tym produktem. Tutaj mamy kolejny produkt z Ziai, to jest akurat nawilżające aktywne serum, pielęgnacja multiwitaminowa też z tej serii CB3. Tu jest oczywiście przecięte opakowanie, bo jak wiecie, ja wydobywam do końca produkty, tak żeby nic się nie zmarnowało. Coś, co ja sobie tutaj opisałam, bo akurat mam te maseczki z Garniera opisane po niemiecku, tu nawet po angielsku nie ma informacji, więc trudno mi było się domyśleć, co jest w składzie, nawet patrząc na obrazek, wbrew pozorom. Ale tu akurat był ekstrakt z granatu, kwas hialuronowy, więc maseczka bardzo fajnie nawilżająca. Raz w tygodniu staram się po oczywiście wyciągnięciu z lodówki taką maseczkę na buzię nałożyć. Tu jest kolejna maseczka, którą mam od mojej pani kosmetyczki. Oczywiście znowu dostałam na wynos i pierwsze użycie było w gabinecie kosmetycznym, a drugie bezpośrednio w domu, też ją trzymałam w lodówce. To była akurat maseczka w płacie z astaksantyną, nie znałam tego, i kwasem traneksamowym. Maska w płacie, która działa antyoksydacyjnie, łagodzi podrażnienia i rozjaśnia skórę. Hydrolizowany kolagen w połączeniu z argininą nawilża, odżywia, regeneruje i wygładza skórę. I też mega fajnie nawilża ta maseczka, więc fajnie, że kosmetyczka mi zawsze daje po zabiegu tą maseczkę też do domu.
Coś, co było w farbie do włosów, bo ja sobie kupuję farby do włosów Schwarzkopf i moja fryzjerka mi farbuje właśnie z pomocą tych farb włosy i zawsze tą odżywkę zabieram sobie do domu. Więc ja uwielbiam te odżywki, które są dołączone do tych farb, dlatego też Wam chciałam dzisiaj pokazać jedną właśnie z tych odżywek, którą wrzuciłam sobie do projektu Denko. Kolejne trzy kule do kąpieli zużyte, już ostatnie, już nie mam więcej w zapasach. I to nawet dobrze, bo mam fajne sole do kąpieli z Bingo Spa, więc też trzeba zacząć ich używać. To była kula do kąpieli z mandarynką i bergamotką. Bardzo fajnie też pachniała i widać było też te kwiatuszki, jeżeli chodzi o płatki, ususzone po prostu w tej soli do kąpieli, więc polecam Wam z tej firmy. Firma się nazywa Słomiana Pracownia, mają swój sklep na Allegro. I dwie kolejne od nich kule. To była akurat kula eukaliptus tymianek, też bardzo fajnie pachniała. Oraz lawenda i czarnuszka, więc mega fajny domowy relaks. I ostatni produkt, jaki został mi dzisiaj, to jest z Hebe kupiony taki mini żel do mycia buzi. Wersja taka podróżna. Bardzo fajny żel. Miałam go dość długo, mimo że tutaj jest tylko, uwaga, uwaga, 50 ml, czyli akurat wersja taka, wiecie, do samolotu. Ja sobie ściągnę tą naklejkę. Ja sobie wymyję ten pojemniczek, bo człowiek też czasem kupuje, wiecie, te pojemniczki podróżne niepotrzebnie osobno. A są właśnie kosmetyki, z których można sobie te etykiety bez problemu usunąć i wykorzystać jeszcze raz w użytku, nie tylko takim na wyjazdy, ale też w codziennym. Ja sobie oczywiście ten klej też pościągam, zobaczę, czy się uda zmywaczem do paznokci. Pewnie tak, ale czasem zmywacz do paznokci, jak są takie cięższe plastiki, ja chemikiem nie jestem, więc za bardzo nie umiem zrozumieć, jaka reakcja tutaj później następuje, ale one się robią takie mleczne. Mam nadzieję, że tutaj takiej reakcji nie będzie. Jeżeli będzie, no to pojemnik będzie do wyrzucenia, ale jak uda mi się tego kleju pozbyć właśnie jakimś fajnym sposobem, to ja wtedy oczywiście go wykorzystam. W sumie sprawnie poszło, może dlatego, że dzisiaj się nie bawiłam, mówiąc kolokwialnie, tą aplikacją do sprawdzania składów. Bo ja też wychodzę z założenia, że jeżeli widzę po swojej skórze, że na mnie coś działa, to ja wychodzę z takiego założenia, że jest to dobry produkt. Oczywiście co do składów też warto się na tym znać. Ja osobiście pełnej takiej wiedzy nie mam, ale powolutku się zaczynam tym interesować. Na razie zużywam, tak jak Wam cały czas powtarzam, kosmetyki, które mam w zapasach. Kupuję jedynie to, co już jest zużyte i coś, co musi zastąpić mi wcześniejszy produkt. A tak to wszystko, co widzieliście dzisiaj, to są produkty, które ja w zapasach kosmetycznych swoich miałam.
Jedynie te kule do kąpieli, dobra, żeby było w 100% transparentnie, kule do kąpieli były kupione celowo na Allegro, bo mnie ten sklep po prostu zaintrygował i faktycznie jestem pozytywnie nastawiona, jeżeli chodzi o te kule i o ich produkty. I to w sumie tyle na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za kolejny projekt denko razem ze mną. Dziś, jak widzicie, używałam tej lampy podświetlającej, bo mimo że jest dzień, dopiero jest godzina 14:30, to niestety jest dość ciemno. Więc widzicie tą lampę, która się odbija w moich okularach, no ale trudno, nic na to nie poradzę. Dziękuję Wam jeszcze raz, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!